Witajcie, dzisiaj witam Was w sobotę piątego tygodnia wielkanocnego. Dzisiaj chcę się też odnieść właśnie do tej Ewangelii, która jest przeznaczona na dzień dzisiejszy i ona właśnie mówi o tym, kim jest tak naprawdę chrześcijanin. Chrześcijanin to człowiek, który niesie miłość pomimo wszystkich trudności. To człowiek, który potrafi przyjąć cierpienie, nie szukając odwetu. Potrafi je przyjąć, potrafi je jakby zmedytować, by odkrywać w tym drogę, którą przeszedł również Chrystus na ziemi. Tak? To człowiek, chrześcijanin jest człowiekiem nieustannego pokoju, pokoju, radości, radości w Duchu Świętym. I to jest przesłanie tej dzisiejszej Ewangelii. Zostawiam Was wszystkich z tym. Do zobaczenia i do usłyszenia. Pozdrawiam.